W imieniu Was wszystkich i moim własnym serdecznie witam przybyłych gości, którzy nas tu zaszczycili. Witam serdecznie burmistrza Wieruszowa Bogdana Nawrockiego. Witam serdecznie sekretarza prezydium zarządu naszego OSP w Wieruszowie Zygmunta Skubicha. Tak chciałem tylko podpowiedzieć, że naprawdę prowadzi nam wszystkie te sprawy bardzo sprawnie i dobrze. Witam serdecznie członka zarządu naszej organizacji w Wieruszowie, pana Błocha Stanisława. To jest znaczy prezes sąsiedniej jednostki OSP Lubczyna. Musimy się jakoś tak po prostu zaprzyjaźniać i jeden drugiego zapraszać. Wybór przewodniczącego dzisiejszego zebrania i komisję uchwał i wniosków. I tutaj trzeba by zaproponować w tej sali wybór przewodniczącego zebrania. Kogo byście tu widzieli?
Zygmunt Rabieja, Jurek Trzeciak.
Dobra, jeszcze kto jest za przyjęciem kandydatury Sikora Kazimierza? No widać większość, to już nie będziemy dalej głosować. I zapraszam tutaj przewodniczącego, aby nam przeprowadził dzisiaj to zebranie w miarę sprawnie.
Miło mi za to, że żeście mnie wybrali po raz kolejny, to jest chyba już 15. raz.
Braliśmy udział w uroczystościach strażackich, kościelnych, państwowych. W dniu 19.02.12 delegacja z pocztem sztandarowym brała udział w uroczystościach odpustowych u nas tu w Cieszęcinie Świętego Walentego. Potem w dniu 7 kwietnia Wielka Sobota, Wielkanoc, czuwanie przy grobie pańskim przez druhów strażaków oraz uczestnictwo z pocztem sztandarowym w rezurekcji wielkanocnej. 29.04 uczestnictwo z pocztem sztandarowym w uroczystościach odpustowych Świętego Wojciecha w Cieszęcinie oraz utrzymanie porządku podczas tych uroczystości przez druhów strażaków. W dniu 3 maja delegacja z pocztem sztandarowym uczestniczyła w uroczystościach Konstytucji 3 maja w Wieruszowie. W dniu 4 maja uczestniczyliśmy z pocztem sztandarowym w uroczystościach z okazji obchodów Dnia Strażaka u nas tu w kościele w Cieszęcinie. W dniu 6 czerwca przygotowanie ołtarza na Boże Ciało oraz uczestnictwo z pocztem sztandarowym w tych uroczystościach. W dniu 10.06, 6, 12 strażacy zabezpieczali porządek w czasie Przejazdu motocykli podczas otwarcia sezonu w Cieszęcinie. W dniu 15 i 16 druhowie strażacy uczestniczyli w zabezpieczeniu biegów ulicznych i przemarszu orkiestr dętych z okazji Dni Wieruszowa. Braliśmy udział w zabezpieczeniu strefy kibica na stadionie w Wieruszowie. Uczestniczyliśmy w zabezpieczeniu w drugim ogólnopolskim biegu rzeki Prosną. Delegacja z pocztem sztandarowym uczestniczyła w uroczystościach stulecia OSP Galewice. Delegacja strażaków uczestniczyła w uroczystościach weselnych u druhnej Eweliny Bola. Delegacja z pocztem sztandarowym uczestniczyła w uroczystości z okazji 65-lecia OSP Pieczyska. Braliśmy udział z wiązanką pogrzebową w pogrzebie zmarłej Marii Okoń. W dniu 12 listopada delegacja z pocztem sztandarowym brała udział w uroczystościach <clears throat> 94. rocznicy odzyskania niepodległości w Wieruszowie. Jednostka OSP brała udział w zawodach sportowo-pożarniczych, które odbyły się w Wyszanowie. Nasza jednostka zajęła 9. miejsce. No troszkę teraz jesteśmy coraz dalej, coraz dalej, ale myślę, że w którymś roku zajmiemy tam te przodujące miejsca. Zorganizowano opłatek strażacki, zorganizowano kilka imprez dochodowych na kwotę 12 851 zł. Dokładny dochód przedstawi skarbnik. Odznaczenia za 2012 rok. Były dwa odznaczenia oraz 7 za wysługę lat i będą podziękowania, ale to tam w późniejszym punkcie. Wykonano pracę na rzecz naszej organizacji w 2012 roku. Rozmontowano i zdjęto konstrukcję dyskotekową w sali OSP oraz przygotowanie sali do założenia instalacji elektrycznej. Wykonanie nowej instalacji elektrycznej oraz wymiana nowej tablicy rozdzielczej. Wykonał to Michał Smolis, który po prostu posiada uprawnienia i dzisiaj tu jest zaproszony, ponieważ nam tak pobłażliwie nas to skasował. Uzupełnienie dziur wykutych celem położenia kabla elektrycznego, malowanie sali, zaplecza kuchennego oraz toalet, drzwi, pieca. Montowanie nowej instalacji elektrycznej oraz oświetlenia sali OSP. Raczej tak jest. Montowanie nowej instalacji dyskotekowej oraz oświetlenie tej sali. Bo to są nowe tu niektóre oświetlenia pokupione. Sprzątanie i mycie sali, okien, ławek, loży, pomalowaniu i remontach. Naprawa konsoli, stołów, podłogi w zapleczu bufetowym oraz podłogi przy piecu.
Na sali. Naprawa i założenie nowych wyłączników światła w zapleczu gospodarczym, w toaletach. Wykonano barierkę przy schodach do piwnicy, no żeby tam nikt nie wpadł. Wymiana nowego okna na balkonie. Wykonano dwie gabloty dla przechowania sztandarów, które są umieszczone na balkonie, gdzie jest świetlica OSP. Zaszklenie tych gablot. Wykonanie kącika zabytków strażackich na balkonie. Wykonał to druh Jerzy Trzeciak. Dla niego też tu będzie podziękowanie jeszcze. Porządkowanie i wykaszanie trawy przed salą OSP i remizą. To tyle by było, cośmy zrobili w 2012 roku, ponieważ były to inwestycje dość takie duże, kosztowne, ale zostało to zrobione, jesteśmy zadowoleni. Zakupy dla naszej jednostki w 2000 zakupiliśmy farby do malowania wnętrza tej sali, dotacja z Urzędu Gminy na kwotę 1000 zł, zakup części do motopompy, dotacja też z Urzędu Gminy na kwotę 841 zł, zakup pilarki spalinowej do cięcia drewna, dotacja Rejonowego Banku Spółdzielczego w Lututowie na kwotę 1000 zł. Dołożyliśmy 700. Koszt pilarki 1700 zł. Zakup 4 kompletów mundurów wyjściowych, 4 czapek wyjściowych, 4 koszul białych z krótkimi rękawami i sznury galowe. Druhowie zostaną te mundury, już 2 są wydane, jeszcze 4 są do wydania. Zakup 2 świateł dyskotekowych na kwotę 1100 zł. Zakup jednej sztuki drzwi wyjściowych do toalet na kwotę 170 zł. Zakupiono materiał do założenia instalacji elektrycznej. Dotacja z Urzędu Gminy na kwotę 1000 zł. Posiadamy mundury wyjściowe, sztuk 35 oraz czapek wyjściowych też 35. Druhowie strażacy nie uczestniczyli w żadnych szkoleniach. Zwołano 2 posiedzenia zarządu OSP, na których omawiano sprawy związane z działalnością naszej organizacji. Do pożarów i innych klęsk nie wyjeżdżaliśmy. Po prostu jesteśmy tak małą jednostką, że za bardzo nas nie wzywają, bo też nie mamy z czym tak wyjechać. Sprawy bojowe. Sprzęt bojowy w naszej jednostce jest sprawny i prawie wystarczający. Chcemy zakupić tylko 2 węże W52 oraz przeprowadzić dalszy ciąg remontu motopompy. Nasza jednostka współpracuje z Radą Sołecką Cieszęcina Kowalówki, z Kołem Gospodyń Wiejskich, z Radą Parafialną, z Radą Rodziców przy Szkole Podstawowej w Cieszęcinie, z gminą, Starostwem Powiatowym, Rejonowym Bankiem Spółdzielczym w Lututowie. Zaplanowane prace i zakupy na 2012 rok.
Zrealizowane, aby te wszystkie są zrealizowane. To, cośmy zaplanowali w 2012 roku, udało nam się prawie wszystko zrobić. No i za to jesteśmy zadowoleni z tego. Narodowego, być zdyscyplinowanym członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej. Dbaj o jej godność, ofiarnym i mężnym w ratowaniu życia ludzkiego i mienia. Dziękuję serdecznie. Po ślubowaniu wręczymy teraz legitymację. Drogi Jurek, może o tym nie pojedziemy od wspierających. Wanda i Zdzisław Brylakowie.
To teraz jest Zdzisław Brylak.
To dobrze, i Wanda.
I o pana chodziło, tak?
Zdzisław Brylak.
Wytrwałości, sumienności, zgodnie z przysięgą, żeby pan wypełniał swoje obowiązki.
I kolejny
A przy okazji dziękuję, że podjął się pan tego wyzwania. Za wasze zaangażowanie, za pomoc w organizowanych imprezach, które wspólnie w naszej gminie są organizowane i dzięki właśnie waszej pomocy, drodzy druhowie, możemy te imprezy zabezpieczać, czuć się bezpiecznie podczas wszystkich tych imprez. Tak jak tutaj wspomniał druh Wacław, tych imprez było kilka w minionym roku, w których uczestniczyliście i tutaj za to wam serdecznie dziękuję. Tym bardziej, że to było wielkie wyzwanie, bo jak wiecie, Mistrzostwa Europy, które były organizowane u nas w Polsce, a my uczestniczyliśmy, zorganizowaliśmy takie wspólne kibicowanie. Ta właśnie wasza pomoc była bardzo potrzebna, żebyście również zabezpieczali tutaj podczas tej imprezy. I za to wam bardzo dziękuję. Również biegi uliczne, które były organizowane, również uczestniczyliście. Zresztą poza tym w każdych wydarzeniach, które na terenie naszej gminy są, uczestniczycie tutaj ze sztandarem wtedy, kiedy zwrócimy się do was z tą prośbą. Także bardzo za to dziękuję wszystkim druhom, a przede wszystkim tym, którzy uczestniczą. Jeżeli chodzi, drodzy druhowie, wasze osiągnięcia, wasze prace, które zostały wykonane tutaj na terenie właśnie waszej jednostki. Myślę, że świetny jest to przykład, dlatego że 2 lata temu, w zeszłym roku, kiedy byłem tutaj do druha prezesa, zwróciłem się z taką prośbą w zasadzie, że wystrój waszej sali, chodziło tutaj o tą kratownicę, która była w pewnym sensie, no, stwarzała jakieś zagrożenie. Od wielu lat ten wystrój wyglądał właśnie w taki sposób i Nie tylko moim zdaniem, ale tutaj również i prezesa też mówił, że na pewno to już nie jest na czasie, a poza tym też to wymagałoby kompleksowego przeglądu, atestu, żeby to dalej mogło wisieć. Tutaj prezes podjął razem z zarządem, myślę, taką decyzję, że właśnie w roku 2012 wykonacie remont, usuniecie to i myślę, że świetnie to wyszło. My ze swojej strony jako urząd, ja jako burmistrz również tutaj starałem się wesprzeć, kiedy tylko druh tutaj prezes zwrócił się do nas z prośbą o dofinansowanie dodatkowe właśnie między innymi na instalację, na pomalowanie tutaj waszej sali. Wyraziłem zgodę na to jak najbardziej, bo mówię, takie inicjatywy trzeba wspierać.